Znajdujemy się przy kościele Najświętszej Maryi Panny Bolesnej na wrocławskim Strachocinie. I to tutaj właśnie dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie szesnastej będzie miało miejsce wyjątkowe wydarzenie. To znaczy rozbrzmią tu dźwięki oratorium strachocińskiego pod tytułem Pieśń nad pieśniami. Jak sama nazwa wskazuje, pochylimy się nad tekstem Księgi Pieśni nad Pieśniami, nad tematem miłości kobiety i mężczyzny w świetle miłości Boga. W tym przedsięwzięciu weźmie udział specjalnie utworzony na tę okoliczność chór i orkiestra, którego zdecydowany trzon stanowić będą chórzyści i instrumentaliści z parafii Najświętszej Maryi Panny Bolesnej. Jestem głęboko przekonany, że to dzieło będzie doskonałą okazją do przypomnienia Bożego planu wobec mężczyzny i kobiety, do zachwycenia się pięknem tego Bożego zamysłu. Wydarzenie to jest bardzo dużym projektem, a co za tym idzie, również kosztownym. Stąd też nasza gorąca prośba do Was, kochani, o wsparcie finansowe. W opisie filmu znajdują się szczegóły dotyczące tego, w jaki sposób można nas wesprzeć. Będziemy także bardzo wdzięczni za wszelką modlitwę w intencji tego dzieła. Sprawmy razem, aby to oratorium było wyjątkowym czasem muzycznej kontemplacji miłości kobiety i mężczyzny. Niech pieśń nie mająca sobie równej zabrzmi dwudziestego siódmego października tego roku w Strachocińskiej Świątyni. Do zobaczenia.